W czym już teraz sztuczna inteligencja Wam pomaga, nie wiem, choćby w dezinformacji, bo w strukturach NASK też pion zajmuje się choćby walką z fake newsami, z deepfake'ami.
Tak, to ja bym powiedział, że staramy się wykorzystywać sztuczną inteligencję w trzech obszarach. W jednym to jest, oczywiście korzystamy z tych wszystkich narzędzi, czy nie ze wszystkich, ale z głównych narzędzi dostawców w kontekście samych rozwiązań z zakresu cyberbezpieczeństwa i tam korzystamy z modułów A I-owych. Korzystamy z własnych rozwiązań właśnie w obszarze przetwarzania zgłoszeń, które do nas napływają, ich katalogowania i to zarówno tych zgłoszeń tekstowych, jak i tych zgłoszeń, które są, powiedziałbym, bardziej e, multimedialne, także w obszarze C S A M na przykład staramy się e, priorytetyzować pewną część zgłoszeń, bazując na modelach sztucznej inteligencji. E, to jest kolejny element, e, gdzie wykorzystujemy sztuczną inteligencję i wreszcie wykorzystujemy sztuczną inteligencję, a raczej braki w istniejących modelach sztucznej inteligencji w tych pracach, które w centrum badawczym robimy nad rozpoznawaniem deepfake'ów. I tam także wykorzystujemy właściwie sztuczną inteligencję, a raczej mechanizmy sztucznej inteligencji i braki sztucznej inteligencji do tego, żeby rozpoznać, co jest deepfake'iem, a co nie jest deepfake'iem. A to się przekłada oczywiście na wsparcie zespołu rozpoznawa- dezinformacji, czyli rozpo- zespołu, który zajmuje się rozpoznawaniem i zwalczaniem dezinformacji.